Dzień dobry.
Dzień dobry, witam ponownie na Zamku Królewskim w Warszawie.
Tak, wróciłam na zamek.
<laughs> No właśnie, bardzo się cieszymy.
<laughs>
Witam po tej podróży po Polsce, w trakcie której miała Pani okazję zwiedzić,
Wszystkie rezydencje królewskie w Polsce.
no właśnie, które czasami były bardzo oddalone, prawda, bo i północ, i południe Wawel, Sandomierz. Pani Małgosiu, zapraszam na zamek i proponuję, żebyśmy mm, przypomnieli sobie te wszystkie podróże, y, które odbyły się w ramach akcji Darmowy Listopad online.
To była fascynująca podróż. Rzeczywiście widziałam mnóstwo przepięknych rzeczy, wielu rzeczy się dowiedziałam. A jestem ciekawa, czy zgadnie Pan, co łączyło te rezydencje królewskie, oprócz tego, że oczywiście wszystkie były rezydencjami królewskimi i łączył je król. To jeszcze był jeden wspólny element.
Aha, tak, tak. Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem. <laughs> A, no właśnie.
Pogoda! <laughs> Była wspaniała, słoneczna pogoda w każdym miejscu.
I to widać było na filmach, rzeczywiście potwierdzam. Piękne słońce, które dodawało uroku tym wszystkim rezydencjom.
Super, a teraz troszeczkę może schowajmy się jednak, bo jest słonecznie, ale mroźnie.
Zapraszam. Tak, ale to już nie listopad, prawda?
No.
<laughs> Zapraszam.
I to jest sala rycerska.
Tak, to jest sala rycerska.
Też ją oglądaliśmy w trakcie tego naszego spaceru, prawda?
Oglądaliśmy, tak, tak, też, też przeszliśmy przez tę salę.
Z wielkim tutaj obrazem z Janem trzecim Sobieskim.
Zgadza się.
Dobry początek.
Bardzo dobry.
<laughs>
<laughs> Pani Małgosiu, znów spotykamy się na Zamku Królewskim w Warszawie. Stąd zaczęły się te Pani niezwykłe spacery po...
Rzeczywiście niezwykłe. Rzeczywiście niezwykłe i muszę panu powiedzieć, że to był wspaniały dla mnie czas, wspaniała przygoda. Bardzo dziękuję za to zaproszenie, że mogłam udział wziąć w tym projekcie i też pomóc Państwu spacerować po tych niezwykłych obiektach. Na ten Zamek Królewski zawsze wracam z wielkim sentymentem i z wielką radością. Odkryłam dzięki Panu nowe miejsca w tym zamku. I to była między innymi taka sala niewielka, bodajże od sali tronowej ona odchodziła, dobrze pamiętam?
Tak, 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 tak.
W której stał na środku taki mały stoliczek, jakieś malowidła na ścianach. I pamiętam, że Pan mi powiedział, że to jest sala, w której August Poniatowski prowadził jakieś bardzo ważne rozmowy z przedstawicielami, tak?
Dodajmy, dodajmy poufne rozmowy w cztery oczy.
Poufne, no właśnie, także wychodził z tego takiego oficjalnego miejsca.
Tak, tak, tak. Tam możemy zobaczyć te oryginalne malowidła, prawda, które oglądaliśmy, które myślę, że zrobiły też duże wrażenie tutaj na, na panią. Pamiętam to właśnie te emocje i, <laughs> i, i, i to wrażenie, jakie zrobiła świadomość, że są to oryginalne, wykute ze ściany fragmenty malowideł, które właśnie w czasie wojny udało się wydobyć i później, on, i później one wróciły na swoje miejsce. Także sala z tego powodu na pewno bardzo niezwykła.
To na pewno ta sala jest takim moim odkryciem z tego spaceru. I też nie wiedziałam, że funkcje Zamku Królewskiego dzieliły się na dwie, czyli była to z jednej strony siedziba monarchy, a z drugiej strony również i parlamentu.
Tak, rzeczywiście nazwa, do której nasze muzeum nawet niedawno wróciło, to Rezydencja Króla i Rzeczy, Rzeczypospolitej. I tak jak dobrze pani powiedziała, rzeczywiście to również była siedziba Sejmu. Mieliśmy okazję, ja miałem przyjemność opowiadania o, o, o Konstytucji trzeciego maja.
Tak, o Konstytucji trzeciego maja, tak.
Mieliśmy okazję również zobaczyć, stanąć przy tym oryginalnym, prawda, obrazie, tak, dokumencie i obrazie Jana Mate, Jana Matejki, prawda?
Dokumencie i obrazie. Mhm.
Więc to myślę, że to też jest bardzo ciekawe i bardzo wartościowe też, że ten obraz jest pokazany w takim kontekście, prawda? Kontekście tej, tego miejsca, tej sali, ponieważ obraz znajduje się przy samej sali, w której to wydarzenie miało miejsce.
Więc bardzo dziękuję za, za tę dawkę wiedzy i taką lekcję i historii, i trochę historii sztuki, bo było to dla mnie bardzo interesujące. Będę teraz, wracając tutaj na zamek, miała w pamięci właśnie te swoje nowe odkrycia, a jeszcze właśnie, bo cały czas tak o obrazach, wokół obrazów się kręcimy.
To są dwa wizerunki osób, ponieważ nie wiemy, kim były te osoby i te obrazy nie zostały również namalowane po to, żeby uwiecznić podobieństwo osób, ale Rembrandt coś chciał nam pokazać.
Wizerunki. No właśnie, bo nie powiedzieliśmy, o jakich obrazach mówimy. Mówimy oczywiście o tych dwóch bardzo cennych obrazach, które są w posiadaniu Zamku Królewskiego. Są to dwa obrazy Rembrandta.
Tak.
Jeden to dziew...
Uczony przy pulpicie, a drugi to dziewczyna w ramie obrazu, prawda?
a drugi dziewczyna.
Tak, tak.
Tak.
Zwróciła Pani uwagę na tą iluzję trójwymiaru, która jest zastosowana.
No, ten trójwymiar, czyli te wystające z ramy dłonie kobiety.
Tak, to jest naprawdę niezwykłe. Dziewczyna przebija, prawda, tą warstwę obrazu, to lice obrazu i tak naprawdę te dłonie już są w naszej rzeczywistości. To zachwycało w siedemnastym wieku i zachwyca do dzisiaj, prawda? To jest naprawdę niezwykłe. Myślę, że te obrazy hipnotyzują wręcz swoją właśnie taką Tym mistrzostwem malowania, ujęcia, prawda? Wydaje się, że dziewczyna naprawdę żyje, że tak naprawdę, prawda?
Tak, to jest niesamowite, że w tamtych czasach Rembrandtowi, po pierwsze, że wpadł na taki pomysł, prawda?
Tak, tak.
A dwa, że udało mu się go zrealizować w tak mistrzowski sposób. No to jest po prostu geniusz. I ci wszyscy, którzy no, zdecydowali się wziąć udział w tym naszym wirtualnym spacerze, mam nadzieję, że już niedługo będą mogli odwiedzić to miejsce osobiście i wszystko sprawdzić naocznie, a nie tylko za pomocą komputera czy internetu.
To prawda, to prawda, wszyscy wiemy, że nic nie zastąpi bezpośredniego kontaktu, prawda, z, z miejscem, ze, ze sztuką, tak, tak.
Ze sztuką, no ze sztuką, historią, wiadomo, to są rzeczy, które też człowiek odbiera wrażeniowo.
Tak, no ale myślę, że te filmy y, dają taką namiastkę, prawda, poznania właśnie sztuki, historii tych wspaniałych miejsc.
Dobra, i następna y, wizyta moja to były Łazienki Królewskie, tak, czyli zostajemy w Warszawie.
To było niedaleko, tak, czyli niedaleko. Zostajemy w Warszawie i zostajemy przy tym samym królu, prawda, ponieważ Stanisław August na la w lato, na okres letni przenosił się do swojej właśnie rezydencji.
Tak.
Tam y, pamiętam, że przywitała panią piękna pogoda, piękne słońce w Łazienkach.
Tak, było rzeczywiście niesamowicie. E, Odwiedziłam e, Biały Dom i wodozbiór.
Mhm. Tak.
Nie byłam wcześniej ani w jednym, ani w drugim miejscu. Otwieraliśmy, pamiętam ten efekt otwieranych okiennic zewnętrznych i to światło zalewające te komnaty. Przepiękne, no po prostu przepiękne. Musicie to koniecznie zobaczyć, bo nie da się tego opisać e, słowami. Przepiękne malowidła na ścianach. Jest to niewielki domek, bo ta przestrzeń nie jest duża, te pomieszczenia nie są duże, ale dzięki temu są takie, ma się takie wrażenie, że mogłoby się tam mieszkać.
Tak, tak.
Jest coś takiego bardzo takiego przytulnego i miłego w tym miejscu. To, co mnie tam e, zdziwiło, to to, że wszystko jest małe. To znaczy, że te mebelki są niewielkich rozmiarów, tak.
Mhm. Delikatne.
Że łóżko też jest takie właściwie trochę no, na wymiar taki dziecięcy, <laughs> a nie królewski, ale też rozmawialiśmy o tym, że jednak wtedy ludzie byli trochę niższego wzrostu, chociaż podobno Stanisław August miał w ogóle pretensje co do swojego wzrostu, że chciał być wyższy, a na obrazach wcale tego nie widać.
Tak, że... To prawda, to, to są obrazy reprezentacyjne, które miały pokazać, prawda, króla, króla takiego wyidealizowanego.
I też takim, jakim on chciał siebie pokazywać innym, prawda? I takim przejść do historii.
Oczywiście. Oczywiście, ale wiemy z pamiętników króla Stanisława Augusta właśnie, że chciałby być troszkę wyższy, również troszkę szczuplejszy, chociaż jak na tamte czasy jest opisywany jako osoba o średnim wzroście. Natomiast właśnie to łoże jest bardzo ciekawe.
To jest jedyne oryginalne, zachowane łoże należące do króla właśnie w Białym Domu, także to niezwykły, niezwykły eksponat.
Aha.
Poza tym też warto dodać, że Biały Dom niedawno został odrestaurowany, także miała Pani okazję zobaczyć te wnętrza, które odzyskały ten blask osiemnastego wieku.
Mhm.
Ten kształt i ten, te odrestaurowane malowidła, tak jak widział je król, kiedy, kiedy tam przebywał.
I kolejne, kolejny obiekt, który odwiedziliśmy w Łazienkach Królewskich i też nigdy tam nie byłam, to był wodozbiór, ale tu jestem trochę usprawiedliwiona, ponieważ został otwarty, odrestaurowany całkiem niedawno, więc
Z nową ekspozycją, prawda?
dokładnie. I co to jest w ogóle za tajemnicze miejsce? To jest miejsce, które dostarczało wodę do wszystkich innych pomieszczeń, w których ta woda była niezbędna w łazienkach. Jest na takim lekkim wzgórku, tak żeby dostęp tej wody, wiadomo, był łatwiejszy. I e, to uważam za wspaniały pomysł, że mm, odbywają się tam, no tak to nazwę, bardzo elitarne przedstawienia. Elitarne, ponieważ dla bardzo niewielkiej liczby osób, ponieważ sam wodozbiór jest niewielki.
Tak.
Ale to mnie niezwykle ujęło, bo jak wiadomo, Stanisław August Poniatowski był wielbicielem sztuki, literatury, muzyki i również teatru, więc myślę, że ten pomysł bardzo tak pięknie się sprzęga też no, z tym, jaką osobą i jakie życie prowadził król wtedy.
Tak, to rzeczywiście wspaniale komponuje się z, prawda, z klimatem Łazienek, no i z samą osobą króla. To prawda, jak powiedziała koleżanka, najmniejsza przestrzeń teatralna w Łazienkach Królewskich, prawda?
Niesamowite, ja tam koniecznie, ja tam koniecznie muszę wrócić i muszę takie przedstawienie zobaczyć. Najchętniej też ze swoim synem, bo myślę, że będzie pod wielkim wrażeniem.
Ciekawe również było to, że dzięki tej makiecie, którą y, też y, my mieliśmy okazję zobaczyć na filmie pani, y, będąc właśnie w wodozbiorze, można było sobie uświadomić, że na górze jest taki lej, prawda, który zbierał tę wodę, czego nie widać, prawda, kiedy stanie się przed, przed tym budynkiem.
Tak.
To też bardzo ciekawe zobaczyć to miejsce też y, z lotu ptaka, prawda, przy pomocy tej makiety, która jest tam y, zaprezentowana.
Do Łazienek zapraszamy o każdej porze roku.
Absolutnie tak.
Do Białego Domu w sezonie letnim, żeby sobie wyobrazić, jak to funkcjonowało właśnie za czasów Stanisława Augusta i on też korzystał tylko z tego domu w, wtedy, kiedy była piękna pogoda, kiedy było ciepło.
Letnim. Tak, tak.
Następna rezydencja królewska, którą odwiedziłam,
Była oddalona już znacznie, prawda, bo to, bo to północ Polski, zamek w Malborku.
tak, to już była wycieczka poważna. Tak.
No i proszę powiedzieć, czy tak sobie pani wyobrażała wnętrza tego zamku?
Przede wszystkim zamek zaskoczył mnie skalą.
Mhm.
E, Widziałam wielokrotnie ten zamek z oddalenia, ale nie byłam w środku, tak jak powiedziałam, i kiedy już weszłam w tę przestrzeń zamkową, przekraczając którąś z bram, bo tych bram na tym zamku jest mnóstwo wjazdowych, jest też fosa, zaskoczył mnie swoją skalą. Robi to miejsce naprawdę wielkie wrażenie i gotyk też ma coś takiego jednak, jakby to powiedzieć, budzącego respekt.
To jest, myślę, bardzo dobre spostrzeżenie. Bardzo pięknie zostały pokazane właśnie podczas Pani spaceru te wnętrza z tą gotycką architekturą. Właśnie gotycka architektura, czyli przestronność i wysokość, prawda?
Tak.
Ponieważ ta architektura prowadzi nas do nieba. Taka jest filozofia tej architektury, prawda, gotyckiej, ma być jak najwyżej, tak żeby myśli człowieka były skierowane właśnie ku niebu. I to, i to widać.
I pamiętam, była taka piękna, przestrzenna sala, to był reflektarz, refektarz, dziękuję, refektarz, który, to mnie zaskoczyło, miał dosyć dużo okien, to były grube bardzo e, szyby, ale przez które wchodziło to zachodzące słońce, rozlewając się takim złotym światłem na całą tę salę, absolutnie no, bajkowe to było wrażenie.
Refektarz. Mhm, mhm. Mhm.
I też pamiętam, że no super, <laughs> super było to, że pan przewodnik, który nas oprowadzał, był w stroju e, historycznym z, z epoki i pokazywał mi też cały wspaniały i bardzo liczny zbiór białej broni.
Historyczne.
I potem była sala, która mnie zachwyciła i teraz nie pamiętam oczywiście nazwy, bo to nie były właśnie arrasy, tylko to była ta druga nazwa na wiszące na ścianach no takie tkane wielkie obrazy kilimowe.
Tak, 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 tak.
Jak, jaka to
Y, możemy je nazwać arrasami, możemy je nazwać tapiseriami.
ta, tapiserie, o, dokładnie.
Tak, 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 tak. Te tkaniny, one do szesnastego wieku były nawet bardziej cenione niż obrazy olejne, więc to był też taki element prestiżu, aby w zamkach właśnie ściany dekorowały takie właśnie piękne tkaniny. No a ja jednocześnie też Państwo mówiliście o tym, że one też miały funkcję ocieplającą, prawda? Bo jak wiadomo, takie wnętrza bardzo trudno było ogrzać, zwłaszcza w te srogie zimy.
Kiedy myślimy o Malborku, myślimy przede wszystkim o Krzyżakach, a okazuje się, że przecież ten zamek w Malborku był również siedzibą polskich królów, dlatego go zresztą odwiedziliśmy.
No właśnie i pan, który opowiadał tutaj pani podczas tego spaceru, rzeczywiście zwracał na to uwagę, prawda, że Malbork przez bardzo długi czas był w posiadaniu Polaków, prawda, był rezydencją polskich królów. No i myślę, że warto o tym pamiętać, że, że przez wiele, wiele lat, wieków Tam rezydowali polscy królowie. No i pamiętam też, że była mowa o polskim królu Zygmuncie trzecim z dynastii Wazów, prawda?
Mhm.
Tam taka pamiątka, myślę, też ważna, kartusz herbowy, Państwo zauważyliście, który jest właśnie herbem rodziny Wazów, rodziny szwedzkiej, no ale po matce ci, ten król był właśnie w połowie Polakiem, miał krew polską, w jego żyłach właśnie płynęła krew rodziny jagiellońskiej i stąd został wybrany właśnie na tron polski.
No dobrze, i kolejna wycieczka w zupełnie przeciwny, w przeciwnym kierunku, czyli na południe.
Czyli na południe, tak, to słynny zamek na Wawelu, ale tym razem taka nieoczywista odsłona, prawda, tego miejsca.
Zupełnie zaskakująca, e, przyznaję. E, I też byłam, oczywiście nie byłam pierwszy raz na Wawelu, bo byłam tam wielokrotnie, ale raczej właśnie Kaplica Zygmuntowska i ten, ten Wawel, który no, znamy wtedy, kiedy przyjeżdżamy do Krakowa i, i mamy ochotę go odwiedzić, bo zobaczyliśmy Wawel nieznany i taki, którego właściwie w dzisiejszych czasach jakby jest niemożliwością zobaczyć, bo to były takie właściwie wykopaliska, odkrycia archeologiczne.
Tak, nawet nazwano tę ekspozycję Zam- Wawel zaginiony, prawda?
Zaginiony, no właśnie, czyli taki, którego już no, nie uświadczymy.
Tak, tak. Tak, tak.
I takie miejsce, do którego wchodziliśmy po takim pomoście, to było chyba najstarszy w ogóle w Krakowie zachowany kościółek.
Tak.
Jeszcze chyba z epoki romańskiej, prawda?
Romańskiej, tak, to styl romański, jedna z najstarszych odkrytych świątyń. Mhm. I y, proszę powiedzieć, jakie co się odczuwa, kiedy staje się wewnątrz takiego właśnie wczesnośredniowiecznego budynku. <laughs>
Znaczy ja, <laughs> ja miałam takie wrażenie, kiedy wchodziłam w ogóle w tę przestrzeń tej ekspozycji, że trochę jakby się czułam jakby w Forum Romanum, że to jest coś takiego, że te wieki, które są zapisane w tych murach, te mury, które były świadkami no, całej naszej historii, to jest, to jest coś no, nie, niebywałego.
Mhm. Początku państwa, prawda?
I to też, na co pamiętam, zwróciłam uwagę, co mnie zachwyciło, że ściany tego kościoła nie są proste, tylko są zaokrąglone. Jednak ta forma jest formą o wiele trudniejszą, prawda, aniżeli linie proste przecinające się.
Tak, tak, proste.
Więc też no, myślisz z takim wielkim gdzieś i wzruszeniem, ale też i szacunkiem do tych przeszłych pokoleń, które no, zostawiły po sobie takie no, takie dziedzictwo i że my dzisiaj po tylu setkach lat e, możemy no, prawie że dotknąć tych cegieł, tego kamienia i wyobrazić sobie, że no, nasi przodkowie kiedyś stąpali po tych, no nie właśnie nie posadzkach, tylko takich no, kamie- kamieniach.
Tak.
Mnóstwo też tam było odkryć przedmiotów, czy właściwie fragmentów takich przedmiotów użytku codziennego. To fragment jakiegoś grzebienia, jakiejś brochy, bo też i biżuteria przecież.
Mhm. Były też łyżwy z kości zwierzęcej, co, co jest niezwykłe, prawda?
Tak. Tu nie poszliśmy za wiele do przodu, prawda?
Czyli, prawda, no właśnie, no właśnie, łyżwy już we wczesnym średniowieczu, okazuje się.
No. Niesamowite.
Były też buty, tak, ze średniowiecza, tak zwane ciżmy, z bardzo delikatnego materiału, prawda, bo ze skóry, a jednak zachowane w wspaniałym stanie, więc to też myślę, że rozbudza wyobraźnię, jeśli chodzi o życie w średniowieczu.
Tak.
Warto, warto odwiedzić na pewno to miejsce, oprócz komnat królewskich również zagubić się w tym Wawelu zaginionym, prawda, i, i poczuć ten niesamowity klimat. Film został właśnie, w filmie została użyta taka muzyka, która nadaje taką aurę, aurę tajemniczości, więc myślę, myślę, że, że bardzo adekwa-, adekwatnie do tych odczuć, które, które są.
Niesamowitości. Mhm. Niesamowite też jest to, że żeby zobaczyć te wszystkie rzeczy, trzeba jakby zejść w podziemia, że to zostało wszystko odkopane, czyli że przez te lata narosła warstwa po...
Tak, ten poziom się podnosi. Tak, to też bardzo jest ciekawe, można sobie uświadomić, prawda, jak bardzo różni się ten poziom gruntu od czasów wczesnego średniowiecza do, do współczesności.
Tak.
Tak, to też bardzo, to podobnie jak w Forum Romanum, prawda, schodzimy na dół, żeby wrócić do, do starożytności.
No dokładnie, dokładnie. Stąd też właśnie było takie moje skojarzenie. I też taki smaczek na koniec, ponieważ już skończyliśmy zwiedzanie tej części Wawelu po zmroku. Byłam pierwszy raz w tym miejscu zupełnie sama, tylko ja i ekipa nasza filmowa, więc to było niesamowite, bo zazwyczaj tam jednak jest mnóstwo, tak, mnóstwo ludzi.
Tłum turystów.
I pięknie podświetlone krużganki.
Mhm.
No mówię, skojarzyło mi się to oczywiście z serialem Królowa Bona, który, który w dużej mierze dział się właśnie, odbywał się w, w tym miejscu.
Tak, oczywiście.
Już widziałam tą przemykającą Aleksandrę Śląską i Annę Dymną między tymi kolumnami. Kolejna już ostatnia rezydencja królewska to był Sandomierz.
Miejsce, myślę, najmniej znane, prawda, jeśli porównamy z tymi pozostałymi królewskimi rezydencjami i myślę, że taką dużą wartość ma ten film właśnie, ponieważ pokazuje, myślę, szerokiej publiczności to miejsce nie tak bardzo znane, a jednocześnie również rezydencja polskich królów.
Mhm. Ten zamek jest przepięknie położony.
Już robi wrażenie, kiedy się stoi na dole, ponieważ on jest na takim dosyć dużym wzgórzu. Kiedy na niego patrzy się, to ma się takie wrażenie, że on króluje nad tym miastem. Jest otoczony rzeką, więc kiedy się już jest w środku i kiedy się wygląda z okien, to ma się takie wrażenie naprawdę królowania nad tą okolicą i, i panowania.
Mhm.
I nieprawdopodobna jest historia tego zamku. Ten zamek został zburzony podczas potopu szwedzkiego i właściwie to, co się zachowało, jest tylko fragmentem tego, co kiedyś funkcjonowało jako, jako zamek w całości. To potem został przemieniony na więzienie. Za czasów drugiej wojny światowej korzystali z niego hitlerowcy i też więzili tam i katowali tam ludzi. A potem już po wojnie, a w czasach komunizmu przejęli tam władanie nad tymi pomieszczeniami, no myślę N K W D, i też tam miało swoje lochy i prowadziło przesłuchania i więziło ludzi. I to zrobiło na mnie, przyznaję, ogromne wrażenie. Kiedy weszliśmy w podziemia tego zamku, przewodnik zwrócił moją uwagę na napisy wyryte na jednej ze ścian, czyli tych, którzy tam właśnie byli więzieni. I to zawsze jakoś tak bardzo przemawia i, i działa na wyobraźnię, jaka, jaka historia i cierpienie ilu ludzi jest gdzieś zapisane w tych murach. Um.
To na pewno taka ciemna, y, hi-, ciemna karta, prawda, jeśli chodzi o historię tego miejsca. Y, Pamiętam, że pan, y, który właśnie prezentował tę historię, pokazał taki bardzo ciekawy, zaskaku-, zas-, zaskakujący eksponat. Ym, y, to był komplet szachów, prawda?
Najcenniejszy eksponat na tym zamku, pokazał mi go w baszcie. To niesamowite miejsce, bo z takim widokiem panoramicznym na, na Wisłę i, i na miasto po tej drugiej stronie rzeki. I powiedział, że to jest absolutny unikat na skalę światową i że to będzie coś, co jest pokazywane raz na jakiś naprawdę czas, ale że no jest, jest taka niezwykła um, okoliczność, że w tym spacerze wirtualnym możemy to pokazać takiej szerokiej, um, szerokiemu gronu odbiorców.
Tak. No ja jeszcze muszę powiedzieć tutaj, będąc w Zamku Królewskim, że to właśnie Zamek Królewski spowodował, że nie mogła Pani obejrzeć jednego eksponatu, yy, tak, który na co dzień jest przechowywany w Zamku Sandomierskim.
Korony Kazimierza Wielkiego.
To prawda, zamek wypożyczył tę ciekawą koronę na wystawę tutaj w Zamku Królewskim w Warszawie.
A to jest w ogóle zabawna bardzo rzecz, którą usłyszałam wtedy podczas zwiedzania tego zamku, że to była taka korona, bo oczywiście dopytywałam, z czego jest ta korona.
Że to jest taka korona podróżna i że, tak, że w ogóle coś takiego było jak korona podróżna i że tak, że dokładnie można było ją założyć na, na hełm i że król używał jej w podróży i że ona w związku z tym nie była z takich super szlachetnego kruszcu, ani takich super szlachetnych, bardzo drogich kamieni.
Inaczej mówiąc, korona hełmowa, też tak się to określa. Mhm, mhm. Kamieni.
Dla mnie to była naprawdę wspaniała lekcja historii i wspaniała przygoda, więc jeszcze raz bardzo dziękuję za zaproszenie. Mam nadzieję, że Państwo również skorzystaliście na tych naszych podróżach i na tych naszych opowieściach. No i zapraszamy, wchodźcie, oglądajcie, oglądajcie nasze relacje, ale też jak tylko będzie to możliwe, zwiedzajcie królewskie rezydencje w Polsce i sami sprawdźcie, jakie kryją w sobie bogactwo i wiedzy, i sztuki, i jakie robią wrażenie.
Pani Małgosiu, ja w imieniu organizatorów bardzo serdecznie dziękuję za udział w tym projekcie Darmowy Listopad Online. No i zapraszamy, tak jak właśnie Pani powiedziała, naszych widzów, wszystkich, wszystkie osoby do oglądania filmów. Nasze filmy są dostępne na stronach internetowych i Facebooku Zamku Królewskiego w Warszawie, Łazienek Królewskich, Zamku w Malborku, Zamku Królewskiego na Wawelu i Muzeum Okręgowego Zamku Królewskiego w Sandomierzu. Możemy je również obejrzeć na stronie internetowej Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I zapraszamy do odwiedzania tych wspaniałych królewskich rezydencji w najbliższym czasie, kiedy zostaną już otwarte.